Hej, hej, z tej strony Mariusz, zapraszam do oglądania kolejnego odcineczka jak dodać łatwo kasę w Farmingu 22. A więc tak, to jest mój zapis. Jak widzicie, 184 tysiące na koncie. Cofamy, idziemy w grę wieloosobową, stwórz grę. Odpalamy naszego save'a. Czekamy, aż odpowie tutaj serwer. Wchodzimy start. Tyle. No troszeczkę trzeba czekać, zanim się gierka załaduje. Chociaż i tak nie jest tak źle, ja tu nie mam jakiejś mega dużo modyfikacji i tak dalej. I dobra, wchodzimy sobie. Jesteśmy na gospie, jak widzicie mamy 0 kasy. Wchodzimy w ustawienia gry, znaczy na Escape'a. Odpalamy sobie domek. I tutaj mamy moje gospodarstwo. I żeby dodać kasy, wystarczy stworzyć nowe. I tutaj ile chcecie kasy? 1 500 000, 3 miliony, 4,5, 6, 7,5. Ile wam się podoba? Znaczy, można dodać bodajże do 10,5 tysiąca jednorazowo, że tak powiem. Raz można sobie tak zrobić i tyle. To jest maksymalna ilość, czyli jakieś 9 sztuk. 9 gospodarstw chyba, albo 8. Coś koło tego. Teraz ważna sprawa. Musimy zapisać grę. Wychodzimy. W sumie jest to ten sam błąd, jaki był w 19. I wchodzimy w karierę. I jak widzicie, wow. Jest 10 milionów 600 tysięcy na koncie. Więc odpalamy jeszcze raz. Żeby nie było, że to tylko na save'ie jest widoczne. Teraz wam odpalę jeszcze raz. To taka informacja się pokazuje za każdym razem. Ale to wystarczy zrobić okejkę. I można już sprawdzać stan naszego konta. Jak widzicie, w prawym górnym rogu 10,5 już jest, ale tu sobie jeszcze o 10 milionów 680 tysięcy. Super, nie? Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie w górę, jeśli się podobało. Do następnego odcineczka. Nara.